Wyreżyserowałem jeden spektakl skądinąd muzyczny. Bardzo, bardzo dobrze przyjęty w ogóle. Jak to gramy, to naprawdę jest energia na koniec, zawsze standing ovation, to fajne bardzo uczucie.
Ekstra. Tytuł?
To się nazywa Adam i to jest w ogóle taka postapokaliptyczna rzecz w bardzo niekonwencjonalnym miejscu, bo gramy to w namiocie cyrkowym, który jest na warszawskiej Białołęce, Teatr Bohema House i w ogóle wielkie ekrany LEDowe, zajebiste nagłośnienie, naprawdę potężne uderzenie to ma.
Mhm. Mhm. Tylko latem?
Nie, nie.
W cyrku można ogrzać cyrk?
Tak, no.
Namiot?
Taką rekuperacją, no.
O, okej.
Jest jakby... No i 30 stycznia zdaje się gramy następny spektakl. Taka muzyczna bardzo ekipa, bo tam wziąłem swojego takiego astralnego brata, czyli Feno, czyli Papę Fęciszka, takiego rapera, Karolina Czarnecka, nie wiem, może kojarzycie.
Mhm. Tak, oczywiście.
I jeszcze tam tacy ludzie jest też z Buffo, jest też niskorosły Arkadiusz Pyć,
Mhm. Mhm.
aktor.
Tak.
I to jest no, taka no, postapokaliptyczna rzecz, tak? Jakby w sumie o kondycji post-apo, czyli de facto czy może my jesteśmy w ogóle też post-apo, cholera wie, nie? W sensie jakby punkt wyjścia do tego, bo ja też pisałem scenariusz, pisałem wszystkie teksty do utworów, i tak dalej, i tak dalej.
Mhm.
No i siadło to fajnie. No. Tylko że trudno jest tam niestety ludzi zaciągnąć, bo to jest jednak Białołęka, dosyć niekonwencjonalna, eksperymentalna rzecz, tak?
Mhm.
Bo raczej jak się idzie do teatru, to się idzie do budynku, tak?
Mhm. Tak.
Jakby do jakiegoś miejsca, które jest osadzone pewnie w jakichś okolicach centralnych w Warszawie, do jakiegoś z renomą, tak? A to jest jakaś nowa rzecz, nowy twór, eksperyment, tak? No więc jakby trudno jest tak tych ludzi tam zaciągnąć i wcale się nie dziwię. Ale myślę, że warto sobie wpaść i zobaczyć coś takiego.
Mhm.
Brak. Oddech. Ciężki jak stal. Saturacja 92. Żal.